Liga Walk Wczesnośredniowiecznych Chrobry. Sezon drugi. Zaczynamy. Po pierwszym sezonie mamy mnóstwo doświadczeń, które pozwolą nam jeszcze lepiej zrealizować drugi sezon tej wspaniałej ligi. Dziękuję Wam wszystkim, którzy braliście udział w niej, za wspaniałe walki. Naprawdę byłem zachwycony wysokim poziomem walk, które w naszej lidze się mieściły. Naprawdę było mi bardzo miło oglądać, sędziować i podziwiać kunszt wojowników, którzy stanęli w szranki podczas pięciu turniejów w pierwszym sezonie Ligi Walk Wczesnośredniowiecznych Chrobry. W drugim sezonie e, będzie jeszcze, jeszcze lepiej. Teraz chciałbym opowiedzieć Wam przede wszystkim o tym, jaki jest harmonogram walk w tym roku. Opowiem o zasadach, szczególnie dla tych, którzy pierwszy raz stykają się z tą ligą i nie wiedzą, jakie tutaj zasady panują. Opowiem też o tym, jakie będą nagrody i o tym, jak będzie wyglądało sędziowanie w tym roku, gdyż będzie to już bardzo jednolite po przemyśleniach i po doświadczeniach z zeszłego roku. Zaczynamy pierwszym turniejem dwudziestego trzeciego kwietnia w Osadzie Słowiańskiej w Strzegocicach. Tutaj będzie otwarcie sezonu właśnie naszej osady i przy tej okazji urządzimy pierwszy turniej ligowy. Na pewno kolejna walka, kolejny turniej ligowy odbędzie się dziesiątego lipca podczas imprezy Czarnych Sokołów na Grodzisku Okop. I na pewno zamknięcie sezonu odbędzie się, podobnie jak w zeszłym roku, na Zamku Kamieniec koło Krosna. Będzie to prawdopodobnie druga połowa września. Pomiędzy tymi okresami odbędzie się jeszcze jeden lub dwa turnieje. Być może będzie to początek czerwca, być może będzie to początek sierpnia, a być może oba te terminy będą wraz z turniejami. O tym dowiecie się trochę później. Zależy też tutaj sporo od naszych sponsorów, na ile będą oni hojni w tym roku. Jeżeli chodzi właśnie o nasze nagrody, to w tym roku chcemy ich zrobić jeszcze, jeszcze więcej niż w zeszłym roku. Myślę, że będzie tego nawet trzy razy więcej, jak to wszystko zsumujemy. To znaczy, przede wszystkim nagrody w każdym turnieju w tym momencie będą od miejsca ósmego do pierwszego już. Nie tylko dla pierwszych pięciu, czy dla pierwszych trzech, czy dla pierwszych sześciu. Tutaj za każdy turniej będą nagrody dla pierwszych ośmiu wojowników. Co więcej, bardzo wzmocniona będzie klasyfikacja drużynowa. W zeszłym roku była to tylko walka gdyby o honor, o to, że Wszyscy walczą, a najlepszy jest Żelazny Wilk, który o jeden punkt wygrał z reprezentacją Palany Gery. Natomiast w tym roku dodatkowo pierwsze pięć drużyn otrzyma nagrody, a nagrodą dla pierwszej drużyny będzie zestaw trzech mieczy wykonanych przez Sylwestra Tylko. Także to jest taki, poza wspaniałymi nagrodami, które będą na każdym turnieju, jeszcze zwycięska drużyna otrzyma trzy miecze. Jeżeli chodzi o zasady, jakie tutaj mamy w turnieju, więc walki są na zasadzie bohurtowej, dwie rundy po czterdzieści pięć sekund. Wojownicy walczą nieprzerwanie, trafiając siebie mieczami. W naszej lidze dopuszczone są tylko miecze ze względu bezpieczeństwa. Nie uznajemy sztychów, są tylko dozwolone cięcia. Cięcia powyżej łokci, powyżej kolan oraz zabronione są cięcia wykonywane na twarz. Można trafiać oczywiście w hełm z góry, ale nie wolno robić cięć na wysokość twarzy. Takie są, taka jest strefa trafień. Liczone są przede wszystkim trafienia, ale również liczy się inicjatywa, liczy się agresja na ringu, liczy się też oczywiście niewykonywanie tych niedozwolonych ciosów, za które można nawet zostać zdyskwalifikowanym. Po walce czterech sędziów ocenia ją i na podstawie punktów, które policzyli, jest dokonywany werdykt, mianowicie albo zwycięstwo jednego, albo drugiego, albo remis. Jeżeli w dwóch rundach okaże się, że jest remis, lub jeżeli jedną wygrał jeden, a drugą drugi, dochodzi do dogrywki i w trzeciej rundzie zwykle walka się rozstrzyga. W ekstremalnie rzadkich przypadkach, kiedy trzecia runda też nie przynosi rozstrzygnięcia, dochodzi do czwartej rundy, która jest już walką do pierwszego czystego trafienia. Dopuszczane są, tak jak powiedziałem, tylko miecze. Dopuszczane jest opancerzenie tylko i wyłącznie wczesnośredniowieczne na zewnątrz, natomiast pod spodem wojownicy mogą mieć dowolne pancerze, ważne, żeby nie było ich widać. I tak samo jeżeli chodzi o tarcze, dopuszczamy tarcze nie większe niż osiemdziesiąt centymetrów. To samo dotyczy tarcz migdałowych, czyli one nie mogą mieć więcej, jeżeli chodzi o powierzchnię, niż tarcza okrągła, która ma średnicę osiemdziesiąt centymetrów. Walka odbywa się w systemie grupowym, czyli przykładowo dwudziestu czterech wojowników, którzy stają do walki, losowanych jest do czterech grup po sześciu wojowników. Z tych grup na podstawie punktów zdobytych w walkach wyłanianych jest szesnastu najlepszych i tych szesnastu wojowników bierze udział w dalszej części turnieju już w systemie pucharowym, czyli playoffs, przegrany odpada.
Wyłaniamy w ten sposób od pierwszego do ósmego miejsca i te miejsca są punktowane w klasyfikacji generalnej do klasyfikacji zarówno indywidualnej każdego wojownika, jak i do klasyfikacji drużynowej drużyn, tak jak wspomniałem wcześniej, dla których też będą nagrody. Bardzo ważnym założeniem też, o którym warto, żebyście pamiętali, jest to, że turnieje zawsze odbywać się będą jeden dzień. Nie będą rozkładane na dwa, więc tutaj zaczynamy zawsze wcześnie rano, o dziewiątej. Chciałbym, żeby te turnieje wszystkie się rozpoczęły, żeby jeszcze mieć czas spokojnie przed zmrokiem zakończyć wszystkie walki, bo czasami będzie to trwało dosyć długo, szczególnie kiedy wyczerpiemy ten limit trzydziestu wojowników na turniej, który jest przewidziany. Tak więc zapraszam Was do udziału w tegorocznej e, drugiej edycji Ligi Walk Wczesnośredniowiecznych Chrobry. Będzie czterech wspaniałych sędziów, którzy będą, myślę, jeszcze lepiej sędziować niż w zeszłym roku. Jeżeli chodzi o moje osobiste typy, to myślę, że walka w tym roku jeszcze będzie bardziej zacięta, ponieważ wojownicy zobaczyli, jaki jest poziom, zobaczyli, że jest bardzo wysoki, zobaczyli, że warto jest trenować i też zobaczyli, jacy są przeciwnicy. Mogą teraz potrenować sobie pod kątem konkretnych przeciwników i myślę, że nawet jeżeli Gunnar zdecyduje się stanąć do walki i obronić tytuł, właśnie zapomniałem o najważniejszej nagrodzie, tytuł, Gunnar otrzymał pas ze srebrnymi okuciami, który to jest pasem przechodnim, jest naszym mistrzem po pierwszej lidze. Może teraz dumnie nosić ten wspaniały pas, ale jeżeli zostanie zdetronizowany, to ten pas ze srebrnymi okuciami odda innemu mistrzowi. Więc jeżeli Gunnar stanie do walki, to myślę, że nie będzie takim jasnym faworytem, ponieważ jeżeli Brady zrobi lepszą kondycję fizyczną i będzie w stanie dorównać kroków w innych rundach, bo zauważcie, że Brady zwykle wygrywał w pierwszej rundzie, kiedy walczył z Gunnarem, dopiero w drugiej i w trzeciej ustępował mu pola i nie dawał rady. Jeżeli on pociągnie kondycję, ma szansę, Brady może zająć jego miejsce. A co z Valgardem? Valgard regularnie przegrywał z Gunnarem, ale Valgard całą zimę nie zmarnował, trenował ostro, to mogę powiedzieć już teraz i myślę, że ma ogromną ochotę stanąć do walki o nawet pierwsze miejsce.
Gdyby z panem dyrektorem mógł napełnić ten yy, dzbaniec za chwilę.
Ale są też czarne konie. Jest Olek, który wspaniale walczy, bardzo e, siłowo i potrafi przełamać obronę przeciwnika.
Jeszcze dzień się nie kończy.
Jeżeli jemu też kondycja pozwoli wytrzymać, mimo to, że rundy są tylko czterdzieści pięć sekund, jeżeli jemu kondycja pozwoli wytrzymać jedną, trzy, cztery, pięć, sześć walk w tym tempie, to Olek moim zdaniem też może zawalczyć. Ale co z kolei z Ejarem? Ejar, który wystąpił co prawda rzadko w zeszłym roku, ale odznaczył się bardzo mocno jako taki czarny koń tego turnieju. E, walczył bardzo dzielnie i świetnie radził sobie.
Myślę, że A R też mógłby tutaj dużo wnieść, jeżeli przygotuje dobrą kondycję na kwiecień i na późniejsze e, czasy. Poza tymi wojownikami wspomnianymi <laughs> mamy jeszcze przecież Stanisława. Stanisław, który jako pierwszy swój turniej w Pilźnie w zeszłym roku e, zajął drugie miejsce już. Wspaniale mm, wystąpił, wspaniale pokazał e, wolę walki. On, jak zobaczycie sobie na relacji z tamtego roku, on w każdej kolejnej walce walczył znacznie lepiej, robił ogromne kroki, aż w końcu doszedł do finału, więc tutaj też on może nawet być na pierwszym miejscu w tym roku. Także mamy świetnych wojowników, którzy myślę, że w tym roku będą niesamowicie zacięcie walczyć o pierwsze miejsce, a kto wie, jacy jeszcze inni przyjadą, żeby zawalczyć o chwałę, o wspaniałe nagrody i o zapisanie się w pewnej sportowej historii walk wczesnośredniowiecznych w Polsce, które są dosyć na poziomie takim początkującym, ale staramy się, żeby to było jak najbardziej e, szeroko rozpromowane, ponieważ jest to przecież nasze dziedzictwo, nasza historia i wspaniały sport, do którego też zapraszam młodszych i starszych, ponieważ nie ma nic fajniejszego jak stracić zęby na treningu walki mieczem. Do zobaczenia, cześć!